Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem Wam pokazać, w jaki sposób należy wymienić olej w samochodzie, a dokładnie w Peugeocie Klekocie jeden cztery H D I. Z uwagi na to, że wiele osób popełnia błąd, jeden, jeden tak naprawdę najważniejszy błąd przy całej tej wymianie, no i nie zwraca uwagi szczególnie na interwały, to znaczy na to, jak, przy jakim przebiegu należałoby wymieniać ten olej. Ja zazwyczaj przy co drugiej, trzeciej wymianie oleju stosuję tego typu płukanki. Oczywiście można zastosować różnych firm płukanki, ale istotną sprawą tych płukanek jest to, że one wypłukują wszelkie zanieczyszczenia, wszelkie nagary z waszego silnika, no i taki silnik po prostu ma troszeczkę większą sprawność. Warto to robić, warto stosować te płukanki. Pokażę, jak to należy zrobić, wszystko Wam wyjaśnię na kolejnym etapie filmu. Pamiętajcie też o tym, aby stosować się do interwałów wymiany oleju, to znaczy do zaleceń producenta, co ile ten olej należy wymieniać, a jeżeli producent w jakiś sposób przegina z tymi interwałami i podaje, że to jest trzydzieści czterdzieści tysięcy, to nie stosujcie się do tych zaleceń, ponieważ nie jest to na pewno dobry pomysł i nie są to dobre zalecenia. Stosujcie zalecenia około dziesięć do piętnastu maksymalnie tysięcy kilometrów taką wymianę oleju, w zależności od tego, jak samochód eksploatujecie. Jeżeli samochód lata dużo po trasach, no to powiedzmy co piętnaście tysięcy będzie ok. Jeżeli powiedzmy robicie dużo miasta, no to dziesięć tysięcy to jest maks tak naprawdę i wymiana oleju powinna się odbyć. Jeżeli nie zrobicie tego na bieżąco, w waszym silniku powstaną zanieczyszczenia, nagary, one będą się z biegiem czasu, coraz to będzie ich więcej, coraz to więcej by się ich nakładało. Te nagary, zanieczyszczenia będą się spiekały na pierścieniach i to będzie powodowało wszelkiego rodzaju niedogodności w waszym silniku, co się przełoży na duże koszta naprawy, a tego na pewno nie chcecie. Także ja zapraszam do oglądania tego odcinka, zobaczycie, w jaki sposób wymienić olej i na co zwrócić szczególną uwagę. Zanim przystąpicie do płukania waszego silnika, musicie zrobić sobie krótką przejażdżkę w okolicy, zagrzać silnik do temperatury roboczej, a na kolejnym kroku wlewamy, wlewamy tego typu płyn bezpośrednio do silnika, to znaczy w miejsce tam, gdzie dolewacie olej. Zanim wlejecie płukankę do waszego silnika, warto sprawdzić poziom oleju. W tym celu wyjmujecie bagnet. Tak to wygląda w naszym przypadku, jest niecała połowa, także spokojnie możemy dolać całą tą puszkę oleju, tego płynu, preparatu do płukania.
W przypadku, gdybyście mieli powiedzmy na maksa oleju, warto byłoby trochę opuścić powiedzmy gdzieś do połowy tego oleju, z uwagi na to, że za duża ilość oleju no też nie jest wskazana i tych wszystkich płynów w silniku, także warto stosować się do zaleceń tutaj te, które mamy na bagnecie. Także w takim przypadku, jeżeli mamy przed połową, spokojnie możemy dolać, wtedy będziemy mieli maksimum. Jeżeli mamy maksimum, warto upuścić tego oleju troszeczkę z silnika i wtedy całą procedurę przeprowadzić zgodnie z tym, jak opisuję. Ok, płukanka, płukanka wlana do silnika. Teraz przystępujemy do uruchomienia naszego silnika. Pozwolimy mu pracować na wolnych obrotach około dwudziestu minut. W ostatnim etapie pracy silnika zwiększymy troszeczkę obroty, gdzieś tak na dwa tysiące obrotów w granicach trzech minut ten czas będzie, po czym przystąpimy do spuszczenia naszego oleju. Słuchajcie, do spuszczenia oleju warto zabezpieczyć się w tego typu miskę. Jest ona bardzo fajnym rozwiązaniem, ponieważ olej, który wlejecie sobie do niej, spokojnie można potem go przelać do jakiejkolwiek butelki i oddać do, powiedzmy, zakładu utylizacji lub ewentualnie zaprzyjaźnionego warsztatu. Także zakup tego typu bretwanny to jest koszt w granicach od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych w zależności od pojemności, a bardzo Wam ułatwia robotę. Dodatkowo będziecie potrzebowali jeszcze klucz nasadowy dwadzieścia jeden, ewentualnie grzechotkę, żeby odkręcić dolną śrubę spustową w misce olejowej. Działamy. Z uwagi na to, że Peugeot jest bardzo niskim samochodem i dostanie się do miski olejowej bez kanału jest trochę utrudnione, proponuję z jednej strony sobie samochód delikatnie dźwignąć lewarkiem. Oczywiście nie zapomnijcie o tym, żeby podłożyć jakiś koziołek i tak dalej, który by zabezpieczał wasz lewarek przed opadnięciem i przystępujecie wtedy do spuszczenia oleju na takim, powiedzmy, płaskim terenie jak u mnie. Jeżeli macie kanał, to problem odpada automatycznie. Wchodzicie do kanału i po prostu spuszczacie olej. Zanim przystąpicie do spuszczenia oleju, pamiętajcie o tym, aby odkręcić korek wlewowy, odłożyć sobie go gdzieś na bok i można wysunąć delikatnie bagnet. No i okej, jesteśmy na dole waszego silnika. Jak widzicie, miska olejowa przed wami. Tu mamy korek spustowy, przygotowany wcześniej klucz dwadzieścia jeden, może uda mi się pokazać. I na tym etapie po prostu popuszczamy naszą śrubę spustową. Nie powinna być zbytnio mocno dokręcona, z uwagi na to, że tu mamy tylko kawałek cienkiej blachy, także nie używamy jakiejś specjalnej siły. Pamiętajmy o tych samych zasadach przy dokręcaniu, żeby tego nie dokręcać jakąś tam brechą i tak dalej, bo, bo może to się dla Was źle skończyć.
Na początku odkręcamy tutaj, bo czuj, ja jeszcze czuję na gwincie na razie, że delikatnie nam tą śrubę blokuje. Także ja sobie na razie tutaj radzę z tym kluczem. Ale pamiętajcie o tym, żeby mieć podstawioną brytwannę już, żeby Wam cały ten olej nie zleciał gdzieś tam na ziemię. Jak widzicie, jesteśmy już przygotowani, brytwanka leży pod miską olejową. Pamiętajcie o tym, że Wasz olej jest bardzo gorący, także żebyście się nie poparzyli, warto założyć rękawice tego typu, które zabezpieczą Was przed, przed zanieczyszczonym olejem. Przytrzymujemy, przytrzymujecie sobie to tutaj palcem w tym miejscu, żeby ta śruba w momencie, kiedy się odkręca, żebyście czuli, że to już jest ten ostatni gwint i wtedy odsuwacie rączkę na bok i cały ten Wasz olej ścieka. Na kolejnym etapie w międzyczasie, kiedy Wasz olej ścieka dalej do, do miski, przystępujemy do wymiany filtra oleju. Wiele serwisów, wielu mechaników popełnia błąd na takiej zasadzie, że spuszczają olej, zakręcają korek w misce olejowej, a na kolejnym etapie przystępują do wymiany, w naszym przypadku akurat wkładu filtrowego. To jest nieprawidłowa procedura z uwagi na to, że odkręcając sobie ten wkład filtra oleju, pozostałości oleju, które zostają w środku w tym, w tym obu-, tej obudowie, spływają do miski, no i niestety pozostają w tej misce. W zależności od modelu, od tego, z jakim samochodem mamy do czynienia, tego oleju jest tam więcej lub mniej, no ale nie o to nam chodzi przy wymianie, żeby stary i brudny olej, który jest w filtrze, spływał Wam z powrotem do miski i mieszał się z nowym, który za chwilę dolejecie. Także procedura powinna wyglądać w taki sposób, że na dole mamy korek spustowy odkręcony, olej spływa, a w tym samym czasie przystępujemy do wykręcenia naszego filtra. Bez znaczenia, czy jest to filtr jako wkład, czy też normalny, zwykły filtr, powiedzmy, w obudowie metalowej. W tym celu w Peugeocie stosujemy klucz dwadzieścia siedem. Dostęp jest tutaj nawet dość przyzwoity. Warto też za-, założyć sobie taki, takie przełożenie kardana. One pozwoli Wam pod kątem wykręcać tą nakrętkę filtra. Warto też pod filtr w Peugeocie podłożyć sobie szmatkę z uwagi na to, że jest tak, można powiedzieć, delikatnie troszeczkę kiepsko ułożony i część tego oleju lubi po prostu wyciekać nam na silnik i warto się częściowo przed tymi skutkami zabezpieczyć, także podkładamy sobie tam jakąś szmatkę i możemy przystąpić do wykręcania. Pamiętajmy o tym, że cały czas na dole mamy korek odkręcony i ten olej nam w międzyczasie spływa. Ścieka do miski, z uwagi na to, że mamy odkręcony korek, spływa Wam do, do Waszego naczynia. Tym samym wymiana oleju będzie w sposób prawidłowy wykonana. Warto też delikatnie szmatką w środku przetrzeć pozostałości oleju, które są, ponieważ ten korpus jest zamontowany pod kątem, no i część tego oleju po prostu nie do końca spłynęła.
Tak wygląda Wasz filtr, a dokładnie wkład. Musicie go po prostu wyszarpać z tego. Wyrzucacie go do jakiegoś, powiedzmy, woreczka i oddajecie go też do zaprzyjaźnionego warsztatu lub jakiegoś zakładu utylizacji tego typu filtrów. Nie wyrzucacie tego do śmieci. Obudowę trzeba delikatnie wymyć, e, lub wyczyścić, powiedzmy, suchą szmatką, żeby była czyściutka. Zakładacie z powrotem filtr, pamiętając o tym, że ta część, która jest tutaj, musi wejść tutaj do specjalnego takiego miejsca, takiego dzióbka. W zestawie zawsze producent Wam daje nową uszczelkę, także warto ją wymienić. Po prostu podważacie śrubokrętem, zdejmujecie i na jej miejsce zakładacie nową. Zwróćcie uwagę na to, czy się ułożyła Wam ładnie tutaj w tym rowku. Musi ładnie leżeć. Ok, uszczelkę mamy założoną, ona jest delikatnie pod skosem. Tak ma po prostu przygotowane wyżłobienie, także w taki sposób powinna być założona. Wewnątrz mamy wszystko poprzecierane szmatką, także nie ma żadnych zanieczyszczeń. Dla tych bardziej zainteresowanych podaję, jaki to jest numer filtra. W przypadku, gdyby mieli problem z zakupem, w tym przypadku akurat mamy do czynienia z samochodem z dwa tysiące piątego roku jeden cztery H D I i oznaczenie filtra jest takie, jak widzicie na obrazku. Tak jak powiedziałem wcześniej, filtr należy założyć w sposób odpowiedni, to znaczy tym dzióbkiem w odpowiednie miejsce. Będziecie widzieli to podczas wykonywanych prac. Uszczelkę należy delikatnie zwilżyć olejem, najlepiej czystym. I tak przygotowaną pokrywkę możemy założyć. I na początku delikatnie rękami skręcamy, a na końcu już kluczem. Pamiętajcie też o tym, że tutaj nie używamy jakiejś specjalnej dużej siły. Chodzi tylko o to, żeby wieczko dotknęło obudowy aluminiowej. Poczu-, poczujecie specyficzny za-, taki opór, o, coś takiego. I tu już nic nie przeginamy, ponieważ uszczelka gumowa ma za zadanie uszczelnić nasz układ olejowy. Na tym etapie przechodzimy teraz do miski olejowej, założymy sobie, przykręcimy sobie korek spustowy. Warto też się wyposażyć w specjalne podkładki miedziane pod tego typu korek, aczkolwiek nie jest to Nie jest to jakikolwiek mus, ponieważ tego typu podkładki to są zwykłe podkładki i można je stosować wielokrotnie. Ja stosuję już ją trzeci raz z tego co kojarzę i nic złego się nie dzieje, olej nam nie wycieka. Ale w niektórych samochodach są tak zwane podkładki miedziane, dmuchane i one są podkładkami jednorazowymi. W momencie, kiedy dokręcamy, ta podkładka ulega zgniecieniu, ona uszczelnia automatycznie wasz korek, ale niestety przy kolejnej próbie dokręcania i odkręcania już niestety się nie sprawdzi. Także tutaj warto zainwestować i wcześniej zakupić tego typu uszczelkę, a jeżeli tego nie zrobiliście z jakichś tam przyczyn, nie wiadomo jakich, także możecie spokojnie poskręcać to na tym, jak jest. Jak widzicie, pomimo tego, że procedura trwała jakiś czas, wasz olej cały czas z miski olejowej tam skapuje. Szczerze mówiąc, będzie on kapał przez kolejną dobę, jeżeli nawet byście tak zostawili. Ci, którzy mają dużo czasu i chęci, mogą zostawić sobie samochód w garażu, na przykład w takim, w takiej sytuacji i niech ten olej sobie całkowicie odkapie. A ci, którzy po prostu, no niestety nie mają czasu, potrzebują użytkować samochód, wkręcają korek, co też nie będzie miało żadnego złego wpływu. Uważajcie, żeby wam ten korek nie wpadł do waszej brytwanny z olejem. Trzymacie go sobie zawsze tu paluszkiem delikatnie. Na początku palcami wkręcacie, a na kolejnym etapie już kluczykiem. No i okej, olej spuszczony, korek spustu założony, filtr wymieniony, nasz lewarek też już został usunięty, samochód stoi na kołach. A teraz przechodzimy do ostatniego praktycznie już etapu, gdzie wlewamy świeży olej do naszego silnika. Nie zapomnijcie o tym etapie, z uwagi na to, że wiele osób wymieniając olej nawet w autoryzowanych stacjach niejednokrotnie wypuściło samochód po wymianie oleju bez oleju, co skutkowało tym, że niestety silnik się zatarł, no i samochód wrócił z powrotem na serwis. Także pamiętajcie o tym, żeby po wymianie oleju wlać olej, co jest oczywiście normalną rzeczą, ale czasami ludzie gdzieś tam w biegu zapominają, myślą, że zrobili już wszystko, no i niestety potem na samym końcu jest rozczarowanie. Ja przystępuję do wlania, do wlewania oleju. Warto się wyposażyć w lejek, który Wam ułatwi wlewanie oleju. W przypadku Peugeota Klekota jeden cztery H D I zalecany jest tego typu olej. W przypadku pozostałych samochodów z innymi silnikami należy sprawdzić, jakie są parametry oleju zalecane do danego modelu. Tu mamy cztery litry, ja sobie na razie pozwolę wlać dwa i pół litra, po czym sprawdzę na bagnecie, jak wyglądamy z poziomem oleju. W niektórych samochodach nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tak szybko lać olej, z uwagi na to, że ta magistrala niestety tutaj nie przepuszcza tego oleju do miski olejowej w tak, tak szybkim tempie. No i może Wam ten olej niestety wylać, także wszystko zależy od tego, z jakim macie samochodem do czynienia i To, czy ten olej szybko spływa. Ja wiem, że w Peugeotie akurat jeden cztery nie ma problemu z tym. Możemy sobie pozwolić na takie szaleństwo, no i lać ten olej dość szybko. Warto też się wyposażyć w czystą szmatkę, żeby sprawdzić po prostu na bagnecie, co nam się pojawi. Odczekajmy chwilę i możemy sobie sprawdzić to, ale z tego co widzę na razie mamy suchy bagnet. To lejemy dalej. No i jak widzicie, na bagnecie mamy trzy czwarte miarki. Wkładamy bagnet z powrotem, wyjmujemy lejek, zakręcamy i uruchamiamy silnik w celu napełnienia się filtra oleju olejem. Cała magistrala prze, przeciśnie nam ten olej przez cały układ. Pompa przeciśnie nam ten olej przez cały układ, po czym gdzieś po około minucie wyłączymy silnik, odczekamy i sprawdzimy, jaki jest poziom. Teraz oczywiście wyjmujemy bagnet, chwilę odczekamy. W takim celu, żeby ten cały olej, który jest tutaj pomiędzy, powiedzmy w głowicy, we wszystkich tych zakamarkach, mógł sobie swobodnie spłynąć, a my żebyśmy mogli ocenić, czy poziom oleju jest prawidłowy. Jak widzieliście, w całej tej procedurze wymiany oleju najistotniejsze jest to, aby trzymać terminów wymian tych olejów, nie stosować się do zaleceń typu, że mamy oleje long life i możemy na nich robić trzydzieści czterdzieści tysięcy kilometrów, o czym się już przekonało wielu użytkowników nowoczesnych, flotowych samochodów, które niestety nie wytrzymały dwustu tysięcy kilometrów i silniki się pozacierały. Oczywistych przy-, przyczyn. Stosujmy się do zaleceń, powiedzmy tych dziesięć, maksymalnie piętnaście tysięcy kilometrów, jeżeli auto lata po trasie. Co dwie, trzy wymiany można zrobić płukankę, aczkolwiek nie, nie musicie się trzymać tego, tego zalecenia, ponieważ częsta wymiana oleju spowoduje, że i tak ten silnik będzie w doskonałej kondycji i nie trzeba będzie tych płukanek robić. A jeżeli macie wątpliwości, samochód jest odkupiony, nie wiadomo jak był wcześniej użytkowany, warto tam powiedzmy przez te najbliższe trzy wymiany zrobić sobie płukankę i dbać o to, co się ma. Ok, trochę czasu już minęło, możemy teraz sobie sprawdzić poziom oleju. Jak widzicie, poziom oleju jest na bagnecie pomiędzy maksimum a minimum, to znaczy jest optymalny, taki jak powinien być. Jeżeli będziecie mieli troszeczkę więcej, powiedzmy nawet trzy czwarte, nic się nie stanie.
Oczywiście podejrzewam, że jak rano będziecie sprawdzać poziom oleju, to będzie go troszeczkę więcej, bo tak jak powiedziałem, cały ten olej spływa z góry silnika, z tych wszystkich zakamarków. Ale to, co mamy teraz tutaj, jest dobrym rozwiązaniem. Pamiętajcie o zakręceniu. Wiele osób o tym zapomina lub robi to niewłaściwie, a potem korek niestety oleju gdzieś tam leży na trasie i macie problem. Na samym końcu pamiętajcie o tym, żeby założyć sobie tutaj ten dolot powietrza. No i co? Cała procedura została zakończona. Zapisać sobie gdzieś na jakimś, powiedzmy, zeszycie, na kartce, wklejkę, jak jest możliwość wkleić pod maską odnośnie przebiegu, żeby pamiętać o tych przebiegach, no i stosować się do regularnej wymiany oleju. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, jak się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Jeżeli chcecie się podzielić swoim doświadczeniem w kwestiach wymiany olejów i wszelkiego rodzaju płynów, oczywiście też zapraszam. Trzymajcie się, cześć.